Zdalne sterowanie wyślizgnęło się z drżących rąk Elizy, gdy na ekranie pojawiła się twarz. Dwadzieścia lat. Dwadzieścia lat, odkąd obudziła się wrześniowego ranka i zastała puste łóżeczko, uchyloną na oścież szybę w pokoju i ciszę, najgłuchszą, jaką kiedykolwiek słyszała. Niemowlę, które jeszcze nad ranem tuliła do piersi, które pachniało mlekiem i pudrem, które miało oczy niebieskie jak ojciec, było tam, w telewizji, dorosłe, wyrośnięte, uśmiechające się do kamer. Program był jednym z tych dokumentów o alternatywnych społecznościach, a on był jednym z liderów ekologicznego gospodarstwa w głębi Patagonii. Długie włosy, gęsta broda, ale oczy, Boże, te oczy były nie do pomylenia. Ta sama znamię w kształcie rosnącego księżyca na lewej skroni. Ten sam sposób pochylania głowy, gdy się koncentrował. Eliza znała każdy centymetr tej twarzy, bo przez dwie dekady wyobrażała sobie, jak będzie wyglądał w wieku dwudziestu trzech lat. Dwa tygodnie później zapukał do jej drzwi mężczyzna. Wysoki, szczupły, w ciemnych okularach mimo panującej nocy. Powiedział, że reprezentuje interesy społeczności, w której mieszka Michał i że otrzymał jej wiadomości. Eliza zaprosiła go do środka, ręce jej drżały, gdy parzyła kawę. Pani Eliza, powiedział, głos miał spokojny, ale z nutą, której nie potrafiła rozszyfrować. Rozumiem pańską sytuację, ale musi pani zrozumieć, że Michał wychował się w naszej rodzinie. Nie ma wspomnień z wcześniejszego życia. Byłoby okrutne budzić ten ból. To mój syn, szepnęła, słowa wydostały się z niej jak modlitwa. Nosiłam go pod sercem przez dziewięć miesięcy, karmiłam go piersią, ja... On jest szczęśliwy, przerwał mężczyzna. Ma pełne życia, żonę, dziecko w drodze. Po co to niszczyć? Eliza wpatrywała się w twarz nieznajomego. Było w nim coś znajomego, coś, co ściskało jej żołądek. Kim pan jest? Kimś, kto też wiele stracił, odpowiedział, zdejmując okulary. Oczy miał lodowato niebieskie, niemal nienaturalne. Ale czasem utrata to znalezienie, pani się zgadza? Tej nocy Eliza nie mogła zasnąć. Przeglądała internet, szukając informacji o tej społeczności. Gospodarstwo Aurora w Dolinie Bariloche. Idyliczne zdjęcia zielonych pól, uśmiechających się ludzi, bawiących się dzieci. Ale było coś w tych uśmiechach, co ją niepokoiło. Były zbyt identyczne, jakby wyuczone. Następnego dnia zarezerwowała bilet do Bariloche. Nie miało znaczenia, ile to będzie kosztować, nie miało znaczenia, co tam znajdzie. Dwadzieścia lat to zbyt długo, by żyć z dziurą w sercu, by budzić się w środku nocy i zastanawiać się, czy synek ma się dobrze, czy nie marznie, czy ktoś go przytula, gdy płacze. Lot był burzliwy, ale Eliza prawie tego nie zauważyła. Wpatrywała się w okno, obserwując zbliżające się Andy jak ząbkowane góry przeciwko niebu.
Pamiętała, jak będąc w ciąży marzyła o podróży z Tomaszem, o pokazaniu mu świata, o nauczeniu go o różnych kulturach. Nigdy nie wyobrażała sobie, że to on będzie mieszkał w obcym kraju, że będzie mówił w innym języku, że będzie wychowywany przez obcych ludzi. W Bariloche wynajęła samochód. Instrukcje dojazdu do gospodarstwa Aurora były mgliste. trzydzieści kilometrów główną drogą, potem polna droga wijająca się przez góry. Im dalej od miasta, tym krajobraz stawał się bardziej dziki, bardziej odosobniony. Gigantyczne sosny zamykały się nad drogą jak zielona katedra, a ciszę przerywał tylko warkot silnika i nierówne bicie jej serca. Gospodarstwo pojawiło się nagle, szeroka polana, na której drewniane domy rozrzucone były pozornie chaotycznie. Ludzie pracowali w polu, ubrani w proste, naturalne ubrania. Dzieci biegały boso między drzewami. Było to bardzo piękne, bardzo idealne, a przez to głęboko niepokojące. Eliza zaparkowała blisko tego, co wydawało się domem głównym. Podszedł kobieta, uśmiechając się tym samym wyuczonym uśmiechem, który widziała na zdjęciach. Długie włosy, biała sukienka, bose stopy. Piękna, ale z czymś pustym w oczach. W czym mogę pomóc? Zapytała po hiszpańsku, głos miał zbyt melodyjny. Szukam Michała Kowalskiego, powiedziała Eliza, starając się zachować spokój. Jestem daleką krewną. Kobieta pochyliła głowę, badając ją wzrokiem. Michał jest w polu, ale może lepiej porozmawiać najpierw z ojcem Abrahamem, on koordynuje nasze wizyty. Ojciec Abraham. Imię sprawiło, że Eliza się zjeżyła. Poszła za kobietą wąską ścieżką między drzewami, zauważając się, że inni ludzie przerywają pracę, by je obserwować. Mężczyźni, kobiety, dzieci, wszyscy z tymi samymi uśmiechami, wszyscy ubrani podobnie, wszyscy wyglądający jak wyjęty z pocztówki o prostym życiu. Dom ojca Abrahama znajdował się w centrum posiadłości, większy od innych, z szerokimi werandami i oknami, które odbijały światło słońca jak oczy. Eliza poczuła dreszcz, gdy drzwi otworzyły się, zanim zdążyła zapukać. Eliza, powiedział znajomy głos. To był mężczyzna, który odwiedził jej mieszkanie w Warszawie. Czekaliśmy na panią. Czekaliście. Proszę wejść, mamy wiele do omówienia. Wnętrze domu było surowe, ale wygodne. Ciemne drewno, niewiele mebli, zapach kadzideł i zioł, który zawrócił Elizję w głowie. Mężczyzna, przypuszczalnie ojciec Abraham, wskazał krzesło przy prostym stole. Wie pani, powiedział, nalewając herbatę do glinianych kubków, to nie przypadek, że widziała pani Michała w telewizji. Czasami wszechświat spiskowo łączy ludzi, którzy muszą się spotkać. Eliza nie tknęła herbaty. Gdzie jest mój syn? Jej syn nie żyje od dwudziestu lat, odpowiedział spokojnie. To, co pani widziała, to Michał, mężczyzna, który dorastał tutaj, który został wychowany przez naszą rodzinę, który nie ma żadnego związku z pani przeszłą utratą. Wie pan, kim jestem, wie pan, co się stało. Abraham uśmiechnął się i tym razem nie był to wyćwiczony uśmiech. Było to coś zimnego, kalkulującego.
Wiem, że straciła pani dziecko. Wiem, że ból ją pochłonął. Wiem, że spędziła pani lata na poszukiwaniach, lata w cierpieniu. I wiem, że teraz musi pani zaakceptować, że niektóre rzeczy są nieodwracalne. Chcę go zobaczyć. To byłoby skomplikowane. Michał wkrótce ma się żenić, jego narzeczona jest w ciąży, są szczęśliwi. Naprawdę chce pani to zniszczyć fantazjami z przeszłości? Eliza wstała, nogi drżały jej. To nie są fantazje. On jest moim synem, ma znamiona urodzeniowe. Wiele osób ma znamiona urodzeniowe. Nie takie, nie dokładnie takie. Wyjęła z torebki wyblakłe zdjęcie, jedyne jakie miała Tomasa jako niemowlęcia. Proszę spojrzeć, proszę spojrzeć i powiedzieć mi, że to nie on. Abraham wziął zdjęcie, długo je studiował, jego oczy stwardniały. Zdjęcia mogą być mylące, zwłaszcza gdy bardzo chcemy w coś wierzyć. Ja nie muszę wierzyć, ja wiem. A co jeśli powiem, że pani ma rację? Jego głos się zmienił, stając się niższy, bardziej niebezpieczny. A co jeśli powiem, że Michał rzeczywiście jest pani synem? Co pani zrobi? Elizie zabrakło tchu. Ja, pani spróbowałaby go zabrać, zniszczyłaby życie, które zbudowało tutaj. Rozbiłaby rodzinę, zraniłaby dziecko, które wkrótce się urodzi. Zrobiłaby pani to? Z powodu bólu, który istnieje tylko w pani sercu? On ma prawo znać prawdę. Ma? A może pani ma potrzebę, żeby on ją znał? Pytanie uderzyło ją jak pięść. Eliza usiadła ponownie, ręce jej drżały. Przez dwadzieścia lat wyobrażała sobie moment, w którym znajdzie Tomasza. Zawsze wyobrażała sobie, że on rzuci się jej w ramiona, że będą się pamiętać, że będą mogli odbudować to, co stracili. Nigdy nie brała pod uwagę, że on może być szczęśliwy bez niej. Czy mogę go zobaczyć? Wyszeptała. Tylko zobaczyć go. Z daleka. Abraham rozważył pytanie. Dziś wieczorem jest uroczystość, rytuał połączenia Michała i jego narzeczonej. Może pani obserwować, ale nie może się pani zbliżać, nie może pani ingerować. Musi pani zaakceptować, że patrzy pani na obcego, a nie na swojego syna. Eliza zgodziła się, chociaż każda komórka jej ciała krzyczała przeciwko temu pomysłowi. Spędziła resztę dnia wędrując po posiadłości, obserwując życie społeczności. Ludzie byli uprzejmi, ale dystansowani. Zawsze z tymi uśmiechami, które nie sięgały oczu. Dzieci bawiły się w ciszy, zbyt zdyscyplinowane, by być normalnymi. I była atmosfera ciągłej obserwacji, jakby wszyscy zawsze obserwowali wszystkich. Starsza kobieta o siwych włosach i głębokich zmarszczkach podszedł do niej, gdy Eliza siedziała nad strumieniem. Pani jest matką Michała, prawda? Spytała cicho, rozglądając się, by upewnić się, że nikogo nie ma w pobliżu. Eliza spojrzała na nią. Skąd pani wie?
Bo ja też kiedyś byłam matką. Bo rozpoznaję ten ból. Kobieta usiadła obok niej. Mam na imię Karolina. Jestem tu od piętnastu lat. Pani... pani też straciła dziecko? Karolina skinęła głową. Dwoje. Bliźnięta. Mieli pięć lat, kiedy zniknęli. Szukałam ich wszędzie, dopóki ktoś nie powiedział mi, że widział je tutaj. Kiedy przyjechałam, nie poznawali mnie. Już nie byli moimi dziećmi, byli Abrahama, społeczności. Gdzie oni teraz są? Dorośli, żonaci, z własnymi dziećmi. Karolina otarła łzę. Czasami witają mnie jak kogoś obcego. Czasami, czasami wydaje mi się, że widzę błysk rozpoznania w ich oczach, ale znika tak szybko, że myślę, że to tylko moja wyobraźnia. Elizie ścisnęło się serce. Dlaczego pani została? Gdzie ja miałabym pójść? Oni są moją rodziną, nawet jeśli o tym nie wiedzą. Nawet jeśli nigdy nie wiedzieli. Karolina spojrzała na nią intensywnie. Nie popełnij tego samego błędu, co ja. Nie zgub się tutaj. Zabierz swojego syna, zanim będzie za późno. Abraham powiedział, że byłoby to okrutne. Abraham kłamie. Zawsze kłamał. Zbiera zaginione dzieci, dzieci zrozpaczonych ludzi i buduje swoją własną wersję rodziny. Ale to nie jest miłość, Eliza. To własność. Zanim Eliza zdążyła odpowiedzieć, zbliżyły się głosy. Karolina szybko wstała, twarz przyjmując ten neutralny wyraz, który Eliza widziała u wszystkich innych. Muszę iść, mruknęła. Ale pamiętaj, przyjechałaś tu z miłości. Nie pozwól, żeby oni zmienili tę miłość w winę. Noc zapadła na gospodarstwo jak ciężka kurtyna. Eliza została zaprowadzona do miejsca, gdzie płonęły pochodnie w kręgu, oświetlając skupione twarze. Musiało być około pięćdziesięciu osób, wszystkie ubrane na biało, wszystkie w pełnym skupieniu. I wtedy go zobaczyła. Michał wyłonił się z cienia jak zjawa, wysoki, silny, ubrany w białą szatę, która kontrastowała z jego opaloną skórą. Obok niego młoda kobieta, w ciąży, promienna. Eliza musiała oprzeć się o drzewo, żeby nie upaść. To on, to zdecydowanie on. Każda linia twarzy, każdy gest, każde spojrzenie, wszystko potwierdzało to, co jej serce już wiedziało. Abraham zaczął mówić mieszanką hiszpańskiego i jakiegoś dialektu, którego Eliza nie rozpoznała. Mówił o rodzinie, o przynależności, o więzach, które przekraczały więzy krwi. I Eliza zdała sobie sprawę, że to nie tylko ślub, to ceremonia inicjacji, sposób na jeszcze głębsze związanie Michała ze społecznością. Podczas ceremonii ich oczy się spotkały. Trwał tylko moment, ale Eliza dostrzegł w jego oczach coś. Dezorientację, rozpoznanie, iskrę czegoś, czego on sam nie rozumiał. Michał zmarszczył brwi, jakby usiłował przypomnieć sobie dawno zapomniany sen. Po ceremonii, gdy ludzie zaczęli się rozchodzić, Eliza zauważyła, że Karolina podchodzi ukradkiem.
Widziałaś tamten domek? Szepnęła, wskazując na niewielką budowlę oddaloną od pozostałych. Tam trzymają archiwa, akta urodzeń, dokumenty, może znajdziesz tam odpowiedzi. Eliza zaczekała, aż wszyscy zasną. Cisza na gospodarstwie miała w sobie coś złowieczego, jakby same drzewa obserwowały ją uważnie. Udało jej się otworzyć drzwi do archiwum za pomocą spinki do włosów, umiejętność nabyta w desperackich latach po zaginięciu Tomasza, kiedy śledziła każdy trop, każdą możliwość. Wnętrze wypełniały szafy archiwalne poukładane z wojskową precyzją. Eliza poszukała sekcji K, Kowalski. Znalazła dziesiątki akt, dziesiątki historii. Dzieci, które przybyły jako sieroty, które zostały uratowane z trudnych sytuacji, które zostały zaadoptowane przez społeczność. Akta Michała były na samym końcu. Eliza otworzyła je drżącymi rękami i jej podejrzenia potwierdziły się. Data urodzenia piętnastego września dwa tysiące pierwszego. Miejsce urodzenia Warszawa. Imię oryginalne Tomasz Elena Rodriguez. Były zdjęcia. Zdjęcia niemowlęcia Tomasza, zdjęcia, które Eliza rozpoznała, bo sama je zrobiła. Były dokumenty medyczne, akta urodzenia i list. List napisany przez samą Elizę, skierowany do każdego, kto mógłby mieć informację o jej zaginionym synu. Szukasz czegoś konkretnego? Eliza odwróciła się, serce waliło jej jak młotem. Abraham stał w drzwiach, już nie ten spokojny i opanowany człowiek, którego znała. W jego oczach błyszczało coś niebezpiecznego. To mój syn, powiedziała Eliza, przyciskając akt do piersi. Zawsze był moim synem. A myślisz, że to teraz ma znaczenie? Po dwudziestu latach? Ma dla mnie i będzie miało dla niego. Abraham rozśmiał się suchym, pozbawionym humoru śmiechem. Nie rozumiesz, prawda? Michał to nie tylko część naszej rodziny, on jest jej fundamentem. On jest przyszłym przywódcą tej społeczności. Nie mogę pozwolić ci tego zniszczyć. Niczego nie zniszczę. Chcę tylko, żeby poznał prawdę. Prawda? Prawda jest taka, że byłeś niedbałą matką, która zostawiła otwarte okno. Prawda jest taka, że twój syn wyrósł na lepszego człowieka bez ciebie. Prawda jest taka, że ma tu życie, rodzinę, a ty jesteś tylko cieniem przeszłości. Słowa Abrahama były jak noże, ale Eliza pozostała niewzruszona. Ma prawo wyboru. Nie ma, bo ja mu nie pozwolę. Abraham zbliżył się, a Eliza zobaczyła, że trzyma strzykawkę. Wiesz, inne matki już tu przychodziły. Inne zdesperowane kobiety szukające synów, których już nie ma. Niektóre pogodziły się z rzeczywistością, inne, inne potrzebowały pomocą, żeby się pogodzić. Eliza uczekła.
Wybiegła z archiwum, wciąż trzymając akt, a Abraham tuż za nią. Gospodarstwo, które w dzień wydawało się takie spokojne, teraz zamieniło się w labirynt cieni i niebezpieczeństwa. Eliza biegła między drzewami, potykając się o korzenie, drapiąc twarz o niskie gałęzie. Dotarła do domu, w którym mieszkał Michał, rozpaczliwie zapukała do drzwi, krzycząc jego imię. Kiedy drzwi się otworzyły, stał tam zdezorientowany, ubrany tylko w krótkie spodenki do spania. Proszę, sapnęła, wyciągając do niego akt, popatrz na to. Tylko popatrz. Michał wziął akt, marszcząc brwi. Kiedy zobaczył zdjęcia, jego mina się zmieniła. Dezorientacja, rozpoznanie, coś, co mogło być bólem. Śnię o czyj kobiecie, powiedział powoli, wskazując na zdjęcie, na którym Eliza trzyma niemowlę Tomasza. Zawsze o niej śniłem, nigdy nie wiedziałem dlaczego. Bo jestem twoją matką, szepnęła Eliza. Twoje imię to Tomasz. Zabrano cię ode mnie, kiedy miałeś sześć miesięcy. Michał spojrzał na nią, naprawdę spojrzał, a Eliza zobaczyła w tym momencie, jak coś w nim pęka i na nowo się składa. Zobaczyła rozpoznanie, ból, złość i miłość mieszające się w jego oczach. Boże, wymamrotał, Boże, to prawda. Wtedy pojawił się Abraham, już nie sam, miał z sobą pięciu mężczyzn, wszystkich dużych, wszystkich z tym samym pustym spojrzeniem, co inni członkowie społeczności. Michał, powiedział Abraham, głos znów spokojny, ta kobieta próbuje zniszczyć naszą rodzinę. Nie możesz pozwolić jej siać ziarna wątpliwości w twojej głowie. To nie są wątpliwości, odparł Michał. Głos nabierał siły. To wspomnienia, wspomnienia, które próbowaliście wymazać. Nie rozumiesz, co mówisz. Ta kobieta cię porzuciła, my cię uratowaliśmy. Wy mnie ukradliście. Napięcie w powietrzu było namacalne. Eliza czuła, że Abraham traci kontrolę, że sytuacja staje się niebezpieczna. Ale widziała też, że Michał zaczyna pamiętać, że dwadzieścia lat uwarunkowań rozpada się w ciągu kilku minut. Musimy uciekać, powiedziała do Michała. Teraz. On nigdzie się nie ruszy, oznajmił Abraham, i ty też nie. Wtedy pojawiła się Karolina, nie sama, było z nią kilkanaście osób, mężczyzn i kobiet, które Eliza rozpoznała jako członków społeczności, ale na ich twarzach nie było już tych sztucznych uśmiechów, była w nich determinacja, złość, wolność. Koniec, Abraham, powiedziała Karolina, koniec kłamstw, koniec kradzionych dzieci, koniec zniszczonych rodzin. To, co nastąpiło, było chaotyczne. Mężczyźni Abrahama próbowali otoczyć Elizę i Michała, ale inni członkowie społeczności, ujawniając się nie jako ślepi naśladowcy, ale jako więźniowie, którzy w końcu znaleźli odwagę, by się zbuntować, stanęli im na drodze.
Eliza widziała, jak Michał walczy z mężczyznami, którzy byli jego braćmi przez dwadzieścia lat. Widziała, jak Karolina stawia czoła Abrahamowi z dziesięcioleciami tłumionego gniewu. Widziała, jak idealne gospodarstwo zamienia się w pole bitwy, na którym bolesne prawdy w końcu wychodzą na jaw. Uciekaj! Krzyknął Michał, blokując drogę dwom mężczyznom, którzy próbowały ją dogonić. Do samochodu! Eliza zawahała się. Po dwudziestu latach nie chciała znów zostawiać swojego syna. Uciekaj, nalegał. Ja za tobą pójdę. Eliza rzuciła się do samochodu, ręce tak jej drżały, że ledwo włożyła klucz do stacyjki. Słyszała krzyki za sobą, odgłosy walki, w oddali syreny. Ktoś wezwał policję. Kiedy w końcu udało jej się odpalić silnik, Michał wybiegł na ulicę, za nim Karolina i kilka innych osób. Wsiadł do auta, dysząc ciężko, z rozciętą wargą. Jego żona? Spytała Eliza. Jest bezpieczna. Ona, ona też wiedziała. O porwanych dzieciach, o wszystkim. Czekała na okazję, żeby uciec. Jadąc ciemną drogą, Eliza czuła się, jakby śniła. Dwadzieścia lat poszukiwań, bólu, nieprzespanych nocy skończyło się w ten surrealistyczny sposób. Pamiętam, powiedział cicho Michał, patrząc przez okno. Nie wszystko, ale pamiętam, jak śpiewałaś piosenkę o gwiazdach. Eliza rozpłakała się. Gwiazdeczki z nieba, co świecą na ziemi. Pozwól mojemu maleństwu spać spokojnie, dokończył. Głos mu się załamał. Jechali w milczeniu przez jakiś czas, oswajając się z wagą tego, co się stało. Eliza wiedziała, że nie będzie łatwo. Michał miał swoje życie, żonę, dziecko w drodze. Nie mogła po prostu odzyskać tych dwudziestu straconych lat. Ale wiedziała też, że tej nocy coś się uleczyło. Dziura w jej piersi, która bolała przez dwie dekady, zaczęła się wreszcie zamykać. Co teraz? Spytał Michał. Nie wiem, odpowiedziała szczerze Eliza. Może, może razem to odkryjemy. Kiedy dotarli do miasta, wschodziło słońce. Eliza zatrzymała samochód na małym placu, gdzie bawiły się dzieci, a rodzice patrzyli na nie z prawdziwymi uśmiechami, nie tymi udawanymi z gospodarstwa. Michał spojrzał na nią, a Eliza zobaczyła w jego oczach nie tylko mężczyznę, którym się stał, ale też niemowlę, które straciła. Zobaczyła wszystkie możliwości, jakie mogła przyszłość przynieść. Skomplikowane, trudne, ale prawdziwe. Mamo, powiedział, a słowo zabrzmiało jak modlitwa. Eliza przytuliła go, czując, jak ciężar lat znika. Nie wiedziała, czy uda im się zbudować normalną relację, czy Michał pogodzi dwie dekady osobnego życia z prawdą o swoich korzeniach. Nie wiedziała, czy jego żona zaakceptuje Elizę jako część rodziny, czy dziecko, które się urodzi, pozna babcię, której tak długo szukała. Ale wiedziała, że odzyskała syna, nie niemowlę, które straciła, ale mężczyznę, którym się stał, a może to wystarczyło. Może to było wszystko.
Historia Elizy i Michała obiegła wiadomości w kolejnych tygodniach. Gospodarstwo zostało zbadane, Abraham aresztowany, dziesiątki rodzin połączyły się po dziesięcioleciach rozłąki. Ale w tej chwili na małym placu przy wschodzącym słońcu była tylko matka i syn, odkrywając się na nowo. Eliza przytrzymała twarz Michała w dłoniach, zapamiętując każdy szczegół. Dwadzieścia lat poszukiwań dobiegło końca, ale reszta ich życia dopiero się zaczynała. Nigdy się nie poddałam, wyszeptała. Wiem, odpowiedział, gdzieś w głębi zawsze wiedziałem, że mnie znajdziesz. I może, pomyślała Eliza, to jest prawda o miłości między matką a synem. Ona przekracza czas, odległość, a nawet pamięć. Czeka cierpliwie, aż nadejdzie czas, by się ponownie ujawnić. Ranek rozciągał się przed nimi, pełen możliwości i niepewności, ale stawiali mu czoła razem, tak jak zawsze powinno być.